Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No co, w mediach straszą, że w 2035 skończy się motoryzacja spalinowa. Przecież 8 czerwca tego roku, kilka dni temu, było głosowanie w Parlamencie Europejskim, gdzie zadecydowano, że od 2035 roku będzie koniec z motoryzacją spalinową, jeżeli chodzi o sprzedaż nowych samochodów, zarówno osobowych, jak i dostawczych. Ci bardziej dociekliwi uważają, że mimo wszystko koniec motoryzacji spalinowej jako nowej nastąpi 5 lat wcześniej, bo w 2030 roku, z tego względu, że tam będą jeszcze bardziej restrykcyjne normy względem dziś obecnych, nie będzie opłacało się tworzyć producentom nowych samochodów. Ale hola wodza, spokojnie, poczekajcie, bo dużo jest fermentu, dużo zamieszania. Wyjaśnijmy, jak to wszystko wygląda, bo jeszcze nie wszystko jest przesądzone. Również porozmawiajmy dzisiaj, co czeka nas jako właścicieli samochodów używanych. Co w tej sytuacji dalej. Zapraszam Was serdecznie na odcinek. Tak na dobrą sprawę to przed samym głosowaniem w sumie było wiadome, że ten projekt przejdzie, bo widać takie nastawienie mocno proekologiczne, tylko bardziej zastanawiano się, jakim stosunkiem głosów. 339 do 249, co za tym idzie, w teorii w 2035 roku witamy zeroemisyjność. Co to znaczy? Że usunięte zostaną ze sprzedaży w Europie auta benzynowe, jak i wysokoprężne, ale pożegnamy też miękkie hybrydy, hybrydy i hybrydy typu plugin, zarówno w samochodach osobowych, jak i dostawczych do 3,5 tony. Co ciekawe, idąc dalej za ciosem, to już o czym na początku tego nagrania mówiłem, w 2030 roku norma emisji spalin ma być obniżona względem obecnej o 55%. I to już automatycznie sprawia, że producenci raczej nie będą czekali nawet do 2030 roku z próbą przepchnięcia aut spalinowych, bo nie będzie się to w zupełności opłacało, żeby tworzyć technologię, żeby auta były naprawdę niskoemisyjne, żeby w sumie za 5 lat tę technologię zutylizować, więc teraz wszystkie ręce na pokład, wszyscy tworzą w tym momencie elektryki. Podczas tego głosowania też powiedziano, że sorry, ale paliwom syntetycznym to mówimy całkowite nie, że to jest złe rozwiązanie. Jak również Komisja Europejska tutaj chce przedstawić projekt, żeby w 2025 roku w każdym kraju członkowskim Unii Europejskiej ładowarki elektryczne były co minimum 60 km, a ładowarki wodorowe, możliwość tankowania wodoru co 150 km. Ile ich w Polsce mamy? Jedną, dwie chyba już teraz, jeśli chodzi o wodorowe. Co nie zmienia faktu, że ja cały czas powtarzam jedną rzecz. Tak mam wrażenie, że to jest wszystko trochę oderwane od rzeczywistości, z tego względu, że nawet jakby się znalazł jakiś sponsor na te wszystkie ładowarki, firma, która by wyszła z gigantycznym majątkiem, zainwestowałaby setki milionów złotych w tworzenie tej infrastruktury, No jest problem z przyłączem. My cały czas żyjemy z węgla, nie mamy elektrowni atomowych, co za tym idzie, no nie powie się, panie Mieciu, weź no pan tam dwie pacynki węgla więcej dorzuć, bo nam prądu trochę tu brakuje. To nie jest takie proste. Tak jak domowy mikser, powiedzmy, bierze 900 watów, tak na przykładzie ładowarki do samochodu elektrycznego, no mimo wszystko rozmawiamy już o kilowatach. Ładowarki są po 100, 150, nawet w tym momencie 300 kilowatów. Więc tak mam wrażenie, że ktoś chyba nigdy na przykład w Polsce w międzyczasie nie był z tej Unii. I cały czas Wam przypominam, jeżeli w niedługim czasie kończy Wam się ubezpieczenie komunikacyjne, już bez względu czy na elektryka, czy na auto spalinowe, przypominam o promocji, o zwrocie w wysokości 150 zł po zakupie ubezpieczenia z linku poniżej możecie tego dokonać. Tam wszystko dokładnie jest opisane, co ile czasu możemy dostać ten cashback w wysokości 150 zł, jak możemy zarabiać, jeżeli będziemy z naszego linku referencyjnego po zakupie polisy przekazywać go naszym znajomym. W sumie każda złotówka w tej chwili cenna i ważna, szczególnie patrząc na ceny paliwa, można i na tym chociażby zaoszczędzić, tym bardziej już widać pewnego rodzaju ruchy, jeżeli chodzi o ceny firm ubezpieczeniowych, więc jeżeli mamy OC, szukamy tam, gdzie najtaniej, bezwzględnie. Jeżeli mamy autokasko, przeglądamy ofertę, bo to jest niezwykle istotne. Link macie poniżej w opisie, serdecznie zapraszam. W międzyczasie podczas głosowania pojawił się też pomysł jednej z frakcji, żeby dla krajów mniej rozwiniętych w Unii Europejskiej, no między innymi chociażby Polski, stworzyć taki patent, żeby emisja w 2035 nie była ograniczona o 100%, a o 90%. Tylko tak na dobrą sprawę chyba nie było to do końca konsultowane z koncernami samochodowymi z tego względu, że umówmy się szczerze, już przy ograniczeniu o 55% względem dzisiejszej emisji tworzenie silników nie będzie opłacalne, tak przy tworzeniu o 90% zminimalizowanej emisji CO2, no to umówmy się szczerze, to raczej i tak z założenia byłby w 90% silnik elektryczny, co zapewne z jakimś range extenderem wspomagany spalinowym, ale to też nie do końca pewnie by się spinało z normami i ten pomysł upadł. Tak, no właśnie. Na szczęście opony jeszcze są robione z gumy, a nie z jakiegoś rodzaju przetworzonej makulatury. Póki co Pilot Sport piątki są ze mną. Ale dobra, przechodząc do tego, jakie nas mogą spotkać scenariusze, bo tak jak od samego początku mówię, wcale to nie jest przesądzone, że już z 2035 rokiem będzie wszystko wyjaśnione względem motoryzacji spalinowej. Pierwszy scenariusz, w sumie uważam najmniej realny w tym wszystkim, to to, że do tego czasu Unia Europejska się rozpadnie. Ja wiem, że ciągle się o tym mówi, że Unia się rozleci, rozleci, ale patrząc na opinie ekspertów, zarówno politycznych, jak i gospodarczych, wydaje mi się, że póki co nie ma się co na to <laughs> nastawiać. Co za tym idzie, normy nie zostaną w ten sposób uwolnione, ani ta ścieżka, w którym kierunku idziemy. No ale zawsze jakiś tam procent pozostaje. Drugi procent i druga opcja To to, że w tym momencie mamy przegłosowane to w Parlamencie Europejskim i nastąpi w najbliższym czasie, jeśli już to zostanie wszystko zatwierdzone, implementacja do prawa krajowego, czyli rozpoczną się negocjacje z każdym z krajów członkowskich względem wdrożenia. Oczywiście należy patrzeć na kraje najmocniejsze, które mają najwięcej tutaj do powiedzenia podczas tych negocjacji, jak chociażby Niemcy, Francję, gdzie ta motoryzacja dosyć mocno się rozwija i tu jeszcze się może wiele wydarzyć na tej płaszczyźnie, bo może się okazać, że na przykład ten okres zostanie wydłużony o kolejne 5 lat, różnie może się zdarzyć. Ja nie ukrywam, co jakiś czas cytuję słowa prezesa Stellantisa, całego koncernu Stellantis, wielkiego moluchu w chwili obecnej, pana Tavaresa, który uważam, że jest niesamowitym wizjonerem, ale przede wszystkim realistą. Nie wali tych bajek w stylu, że o dobra, V8 jeszcze 2 lata temu były super, nie, dzisiaj elektryk jest najlepszy. On jest realistą, mówi wprost, że jasne, owszem, idźmy w tą technologię, tylko dajcie nam jako koncernom więcej czasu na przygotowanie tej technologii, na to, żeby jej nie testować na ludziach, żeby później nie tworzyć kamperów elektrycznych, które mają zasięg po 200 km, żeby sprawdzić, czy zasobność komponentów na chwilę obecną jest wystarczająca. Tym bardziej, że w tej chwili mamy kryzys energetyczny, co za tym idzie też pojawi się problem z prądem, a co za tym idzie jego ceną, więc żeby też to nie wpływało na inflację w danym kraju, bo zapewne inaczej byśmy na to spojrzeli, na tą całą elektryfikację 3 lata temu, a troszeczkę inaczej w dobie kryzysu teraz, więc te słowa też są niezwykle cenne. No i trzecia opcja, wchodzi to tak jak jest, bez żadnych zmian. Co za tym idzie, no umówmy się szczerze, jeżeli już będzie to klepnięte, to większość koncernów całkowicie odejdzie już od tworzenia technologii spalinowej, czy diesli, czy benzyniaków, bo wiadomo, że ten 2030, a nie 35 już będzie dla nich kluczowym. Jeżeli będziemy szli do salonu zamówić spalinówkę, no to będzie bardziej na zasadzie takiej, dobra, pan poczeka 2 lata, ale jakby pan chciał identycznego elektryka, to poczeka pan 7 miesięcy. Nieważne, że tam jest 10 razy więcej komponentów, jeśli chodzi o półprzewodniki potrzebne, ale pan po prostu tak poczeka i tak ma być, a nie inaczej. No i może się okazać, tak jak na przykładzie Infiniti, że kolejne koncerny powiedzą, wiecie co, ale fajna gra, fajna zabawa, dobrze było w Europie, ale my już sobie wychodzimy, skupiamy się na Ameryce, skupiamy się na Chinach, skupiamy się na Japonii. Infiniti jeszcze 3 lata temu deklarował, że skupia się na Rosji, ale chyba zapewne na dobre im to w tym wszystkim nie wyszło. A co zatem z autami używanymi? No w sumie to o autach używanych najmniej w całej tej sytuacji się mówi, a uważam, że jest to niezwykle ważny temat, szczególnie dla nas jako dla Polaków, gdzie średnia wieku pojazdów zbliża się w tej chwili do 14 lat. Żeby była jasność, z 2035 rokiem nikt nie zabroni nam użytkować pojazdu spalinowego. Również nie znikną stacje paliw z ulicy, ani też samochody. Mówi się o tym, że auta mają służyć do tak zwanego technicznego końca.
No w teorii brzmi to pięknie, tylko niestety w praktyce może wyglądać to zupełnie inaczej, bo z jednej strony już wiemy o tym, że z początkiem przyszłego roku, wiemy na razie o jednej, mówi się o kolejnych, będą obowiązywały strefy czystego transportu, czyli będzie zakaz wjazdu aut spalinowych do konkretnych centrów miast. Tego ma być coraz więcej w najbliższych latach. No ale dobra, to można przeżyć, zawsze można się przesiąść w centrum na rower, na hulajnogę, czy chociażby na jakąś elektryczną taksówkę. Ale druga rzecz, ciągle mówi się o tym i ostatnio coraz więcej, szczególnie w Polsce o tym słychać, żeby tworzyć nowe podatki akcyzowe od samochodów używanych, jak i również, chciałem powiedzieć kary, tylko to tak źle brzmi, specjalne opłaty motywujące do tego, żeby przesiąść się na samochód elektryczny. Tak, o tym się mówi, no bo jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, ma auto za 10 tysięcy złotych i będzie dostawał raz w roku domiar na 3000 złotych za posiadanie auta spalinowego, w teorii może go to w taki trochę negatywny sposób, ale może siłą próbować go przekonywać do tego, żeby przesiąść się na auto elektryczne. Dla osoby mieszkającej na 7. piętrze w bloku, no parę tych przedłużaczy trzeba byłoby spiąć i pewnie z jakieś 50 godzin z domowej wtyczki ładować, ale to odłóżmy na bok. Ja w żaden sposób nie neguję samochodów elektrycznych. Dobrze, fajnie, niech ta technologia się rozwija, tylko uważam, że mimo wszystko to dzieje się za szybko. Jeszcze kilka lat temu byliśmy zachłyśnięci V8-kami, koncerny na eventy zapraszały, jak super, poupalajmy, jest ekstra. A teraz w tej chwili nie, no gdzie tam takie silniki? Tu zobacz, masz fajnego elektryka, tam sobie wiesz, na mapkę spójrz, gdzie masz ładowarki i jedź. Wygląda to zupełnie inaczej. Ta technologia jest fajna, ale ja cały czas podkreślam, dla mnie jako drugie, trzecie auto w domu. Okej, są ludzie, którzy jeżdżą mało, bądź jeżdżą głównie w terenie miejskim. Dobra, elektryk może być jako jedno główne auto w domu, jasne. W ostatnim czasie też widzimy mocny wzrost cen, no bo komponentów brakuje, szczególnie elektroniki, a tej elektroniki w autach elektrycznych potrzeba bardzo dużo. Co za tym idzie, zarówno ceny spalinowych idą mocno w górę, jak i elektrycznych w tym wszystkim. Infrastruktura no, w jakiś tam sposób się rozwija, bo skłamałbym, jakbym powiedział, że ładowarek brakuje, ale na pewno nie jesteśmy gotowi na boom, jeżeli chodzi o rozwój. A kolejna sprawa, to patrząc na obecną inflację, to ja nawet nie wiem, czy jesteśmy gotowi na to, żeby podejść pod salon i przez szybę patrzeć na te samochody, szczególnie jeżeli myślimy o finansowaniu, które teraz może być mimo wszystko też problematyczne, jeżeli chodzi o kwestię kapitałową i odsetkową. Nic nie jest jeszcze przesądzone. To, że przeszło to głosowanie, to jest na razie wstęp do tego, co się będzie działo, ale uważam, że ze strony producentów samochodów, którzy mimo wszystko i tak poszli mocno w elektryfikację, uważam, że nastąpi pewnego rodzaju opór. Bo to, że są wtworzone w tej chwili dostawczaki, które mają w zasięgu 200-250 km luz, dla kurierów podmiejskich jest to ok. Ale gdy w 2035 roku przyjdzie firma, która ma transport dostawczy krajowy i powie, że chce 500 dostawczaków do jazdy po kraju, no to już pojawi się mały problem. No chyba że będą ładowarki na zasadzie ładowania w 2 minuty.
W sumie czego sobie i Wam życzę. I na sam koniec, dla tych, którzy ze mną zostali do samego końca, napiszcie w komentarzu, jakie jest Wasze auto marzeń. Pod spodem podzielcie się z tym. A póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!